Cześć, nazywam się Krzysztof Chojecki, jestem nauczycielem matematyki, jestem też youtuberem i zajmuję się tworzeniem filmów edukacyjnych takich jak ten. Tematem tej lekcji jest rozwiązywanie równań kwadratowych o wszystkich współczynnikach niezerowych i celem tej lekcji jest nauczenie Ciebie, jak rozwiązywać takie równania. Zapraszam do wspólnej nauki. Na początku przypomnę Ci, czym jest równanie kwadratowe. Równanie kwadratowe to jest takie równanie, które po uproszczeniu przyjmuje postać a razy x do kwadratu, dodać b razy x, dodać c równa się zero. I w tej lekcji pokażę Ci, jak rozwiązywać takie równania kwadratowe, w których wszystkie trzy współczynniki są różne od zera. I przykładem mm, takiego równania kwadratowego jest takie równanie kwadratowe. X kwadrat odjąć yy, x, dodać albo minus dwa równa się zero. Rozwiązując yy, równania kwadratowe należy yy, zazwyczaj zacząć od wypisania współczynników. Współczynnik a tego równania to liczba, przez którą mnożymy x do kwadratu i w tym przypadku to jest liczba jeden. Współczynnik b to liczba, e, przez którą mnożymy x z pierwszą potęgą. Tutaj mamy minus x, czyli współczynnik b wynosi minus jeden, bo minus jeden razy x to minus x, czyli mamy minus jeden. A współczynnik c to liczba, przy której nie ma x, czyli w tym przypadku to jest liczba minus dwa. I e, równania kwadratowe mogą mieć dwa rozwiązania, jedno rozwiązanie albo mogą nie mieć rozwiązań. I tym, co mówi nam o liczbie rozwiązań równania kwadratowego, w którym współczynniki a, b i c są niezerowe, jest delta. Symbolem delty jest taki oto trójkąt. Delta to jest grecka litera alfabetu. I wzór na deltę jest taki. B do kwadratu odjąć cztery razy a razy c, czyli deltę wyliczamy z tych współczynników równania kwadratowego. I gdy delta jest większa od zera, to równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania. Zapiszę to tutaj, żeby zyskać trochę czasu, napiszę słowo rozwiązania skrótowo w taki sposób. Gdy delta wynosi zero, to równanie kwadratowe ma jedno rozwiązanie. A jeśli delta jest ujemna, czyli mniejsza od zera, to równanie kwadratowe nie ma rozwiązań, czyli można to też ująć w taki sposób, że mamy zero rozwiązań. To spróbujmy sobie na początek określić, ile rozwiązań ma to równanie, które mamy w tym miejscu. Aby to zrobić, co robimy? Liczymy deltę ze wzoru b kwadrat odjąć cztery razy a razy c. Ile wynosi współczynnik b? To minus jeden, czyli mamy minus jeden do kwadratu. Od tego odejmujemy cztery razy a, współczynnik a to jeden, razy c i ten współczynnik wynosi minus dwa. Zmażę, żeby mieć miejsce. Zapiszę ten współczynnik w tym miejscu. I mamy minus dwa. Minus jeden do kwadratu to inaczej minus jeden razy minus jeden, czyli jeden. Minus cztery razy jeden to minus cztery. Minus cztery razy minus dwa to osiem, więc mamy jeden dodać osiem, co daje nam dziewięć. dziewięć jest liczbą, która jest większa od zera, więc wiemy, że to równanie ma dwa rozwiązania. W kolejnej części tej lekcji pokażę Ci, jakie są wzory na, rozwiąza- na rozwiązania równań kwadratowych, w których współczynniki są niezerowe i porozwiązujemy sobie takie równania. Pierwszym równaniem, które weźmiemy sobie na tapetę, jest równanie x do kwadratu odjąć x odjąć dwa równa się zero, czyli to równanie, dla którego określaliśmy liczbę rozwiązań przed chwilą. I współczynniki tego równania kwadratowego to a, czyli jeden, b to minus jeden, a c to minus dwa. Aby określić liczbę rozwiązań równania kwadratowego, liczymy deltę ze wzoru b do kwadratu odjąć cztery razy a razy c i dla tego równania kwadratowego delta wynosi dziewięć. Jeżeli delta jest większa od zera, to ile rozwiązań ma równanie kwadratowe? Ma dwa rozwiązania. I liczymy je z takich wzorów. X jeden, czyli pierwsze rozwiązanie tego równania kwadratowego, liczymy ze wzoru minus b, odjąć pierwiastek z delty, podzielić przez dwa a.
B wynosi minus jeden. Tutaj we wzorze mamy minus b, czyli bierzemy liczbę przeciwną do liczby minus jeden, jest nią liczba jeden. Od tego odejmujemy pierwiastek z delty, a tutaj mamy deltę. Delta wynosi dziewięć. I tutaj często mm, uczniowie popełniają błąd. Ja też ten błąd popełniałem, bo w tym miejscu wstawiałem dziewięć, a tutaj mamy wstawić pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z dziewięciu. A pierwiastek z dziewięciu to trzy, czyli mamy jeden odjąć trzy, to dzielimy przez dwa a, czyli przez dwa razy jeden, co daje nam dwa. jeden odjąć trzy to minus dwa, a minus dwa podzielić przez dwa to minus jeden. Czyli mamy pierwsze rozwiązanie tego równania. Jest nim liczba minus jeden. To znaczy tyle, że jeżeli w miejsce x w tym wyrażeniu wstawimy liczbę minus jeden, to na końcu otrzymamy zero. Jako zadanie do samodzielnego wykonania można sprawdzić, czy ta liczba rzeczywiście jest rozwiązaniem tego równania. Ja stawiam wszystko, co mam na to, że tak jest. Teraz drugie rozwiązanie tego równania. Liczymy ze wzoru bardzo podobnego do tego. Przepisujemy minus b. Jedyną różnicą jest to, że zamiast minusa przed pierwiastkiem z delty jest plus. I mamy minus b dodać pierwiastek z delty. I to dzielimy przez dwa a. Minus b to jeden. Pierwiastek z delty to trzy, czyli mamy jeden dodać trzy. I to dzielimy przez dwa a, czyli dwa razy jeden, czyli dwa. jeden dodać trzy to cztery, a cztery podzielić przez dwa to dwa. I możemy zapisać odpowiedź. Zrobię to w tym miejscu. Pierwszym rozwiązaniem tego równania jest liczba minus jeden, a drugim liczba dwa. I tak samo możesz sprawdzić samodzielnie, czy liczba dwa jest rozwiązaniem tego równania. Aby to zrobić, wystarczy w miejsce x wstawić liczbę dwa, wykonać obliczenia i sprawdzić, czy to będzie równe zeru. Ja drugi raz stawiam wszystko na to, że tak jest. Zapraszam do kolejnego przykładu, w którym będziemy badać równanie kwadratowe postaci ax kwadrat dodać bx dodać c, dla którego delta będzie wynosiła zero. Teraz zajmiemy się takim równaniem. X do kwadratu dodać sześć x dodać dziewięć równa się zero. Od czego zaczynamy, rozwiązując równania kwadratowe? Od wypisania współczynników.
Ile wynosi współczynnik a? To liczba, którą mnożymy przez x do kwadratu, czyli jeden. Ile wynosi współczynnik b? To liczba, przez którą mnożymy x z pierwszą potęgą i jest to liczba sześć. Współczynnik c to jest liczba, przy której nie ma x i jest to liczba dziewięć. Aby określić, ile rozwiązań ma równanie kwadratowe, którego wszystkie trzy współczynniki są niezerowe, liczymy deltę. Wzór na deltę to b do kwadratu odjąć cztery razy a razy c. B to sześć, czyli mamy sześć do kwadratu. Od tego odejmujemy cztery razy a, czyli jeden, razy c, czyli dziewięć. I co otrzymujemy? sześć do kwadratu to trzydzieści sześć. O, zapiszę ten znak równości, żeby wyglądał dobrze. sześć do kwadratu to trzydzieści sześć i od tego odejmujemy cztery razy jeden razy dziewięć to trzydzieści sześć. I co otrzymujemy? zero. Ile rozwiązań em, ma równanie kwadratowe, dla którego delta wynosi zero? Jedno rozwiązanie i mówimy, że to jest jedno podwójne rozwiązanie i zapisujemy to w taki sposób x jeden przecinek dwa, em, które liczymy ze wzoru minus b podzielić przez dwa a. Ile, yy, tutaj mamy minus b, może ten minus jeszcze zapiszę przed b, żeby to wyglądało też bardziej czytelnie. O, teraz jest elegancko. Skoro b wynosi sześć, to minus b to minus sześć. Na dole mamy w mianowniku dwa a, czyli dwa razy jeden, co daje nam dwa, i minus sześć podzielić przez dwa to minus trzy. I znaleźliśmy rozwiązanie tego równania. Jest nim liczba trzy. E, przepraszam, minus trzy. I aby sprawdzić, czy to rzeczywiście jest rozwiązaniem tego równania, wystarczy w miejsce x wstawić liczbę minus trzy i sprawdzić, czy wszystkie obliczenia dadzą nam zero. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o przykład równania kwadratowego, dla którego delta wynosi zero. A w kolejnej części lekcji zbadamy równanie kwadratowe, dla którego delta będzie mniejsza od zera. Zapraszam.
Teraz poszukamy rozwiązań takiego równania kwadratowego. X do kwadratu dodać cztery x dodać dziesięć równa się zero. Od czego zaczynamy? Od wypisania współczynników tego równania kwadratowego. Współczynnik a to jeden, współczynnik b to cztery, a współczynnik c to dziesięć. Gdy wszystkie współczynniki są niezerowe, zaczynamy od obliczenia delty. A robimy to po to, żeby wiedzieć, ile w ogóle rozwiązań ma dane równanie kwadratowe. Deltę liczymy ze wzoru b kwadrat odjąć cztery a c. I co otrzymujemy? B to cztery, czyli mamy cztery do kwadratu. Od tego odejmujemy cztery razy a, czyli jeden, razy c, czyli dziesięć. cztery do kwadratu to szesnaście, a minus cztery razy jeden razy dziesięć to minus czterdzieści. szesnaście odjąć czterdzieści to minus dwadzieścia cztery. I co się dzieje w sytuacji, w której delta jest liczbą mniejszą niż zero? W takiej sytuacji wiemy, że równanie kwadratowe nie ma rozwiązań, czyli możemy podać odpowiedź brak rozwiązań, brak rozwiązań. Słowo rozwiązań zapiszę skrótowo, żeby zaoszczędzić trochę czasu. A przypomnę jeszcze, jak nazywa się równanie, które nie ma rozwiązań, równaniem sprzecznym. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten przykład, dla którego delta jest ujemna. Na koniec zajmiemy się takim równaniem. Dwa razy w nawiasie x do kwadratu odjąć dwa x, zamknąć nawias, równa się pięć dodać x kwadrat. To jest nieco bardziej skomplikowana, czy też rozbudowana postać równania kwadratowego, ale tak naprawdę nie wiemy, czy to jest równanie kwadratowe. Możemy domniemać, ponieważ mamy tutaj drugie potęgi. Co należy zrobić? Należy najpierw uprościć sobie to równanie i doprowadzić je do tych postaci, które przedstawiałem w tym filmie. I wtedy okaże się, że to jest rzeczywiście równanie kwadratowe. Ja to już wiem, bo taki przykład zaprojektowałem. I co robimy? Upraszczamy sobie to równanie. Mamy dwa razy nawias, więc mnożymy dwa przez każdy element tego nawiasu. dwa razy x do kwadratu to dwa x do kwadratu, dwa razy minus dwa x to minus cztery x. Z prawej strony mamy pięć dodać x kwadrat. Co teraz robimy?
Przerzucamy wszystko na jedną stronę. I przerzucam elementy z prawej strony na lewą. Należy pamiętać o tym, że przy przerzucaniu zmieniamy znaki na przeciwne. Więc przepisuję to, co mamy z lewej strony. dwa x do kwadratu odjąć cztery x. pięć przerzucam na lewą stronę ze zmienionym znakiem i mam minus pięć. X do kwadratu przerzucam na lewą stronę ze zmienionym znakiem i mam e, minus x do kwadratu i to przyrównujemy do zera. Teraz dalej upraszczamy. Szukam x'ów z drugimi potęgami. Mam, tu mam dwa x kwadrat, a tu mam minus x kwadrat. dwa x kwadrat odjąć x kwadrat to x kwadrat. Tu mam minus cztery x, tu mam minus pięć, nic się z tym już nie da zrobić, więc przepisujemy. I zobacz, dopiero po przekształceniu, po uproszczeniu tego równania dochodzimy do postaci równania kwadratowego tej klasycznej, definicyjnej. Ax kwadrat dodać bx dodać c równa się zero. Dopiero teraz wypisujemy sobie współczynniki tego równania kwadratowego. A to liczba, przez którą mnożymy x do kwadratu, czyli jeden. B to liczba, przez którą mnożymy x z pierwszą potęgą, czyli w tym przypadku minus cztery, a c to liczba, przy której nie ma x, czyli w tym przypadku to jest minus pięć. Gdy wszystkie współczynniki są niezerowe, oj, zapomniałem dopisać c, c to minus pięć, teraz jest elegancko. Gdy wszystkie współczynniki są niezerowe, to od czego zaczynamy? Od delty. Deltę liczymy ze wzoru b do kwadratu odjąć cztery razy a razy c. B to minus cztery, więc mamy minus cztery w nawiasie i to podnosimy do kwadratu. Odjąć cztery razy a, czyli jeden, razy c, czyli minus pięć. I co otrzymujemy? Minus cztery do kwadratu to szesnaście. Minus cztery razy jeden razy minus pięć to dwadzieścia, czyli mamy trzydzieści sześć. Delta jest większa od zera, a to oznacza, że mamy dwa rozwiązania tego równania, a to równanie to jest po prostu inna postać tego równania, tak? Do wyliczenia miejsc, do wyliczenia rozwiązań tego równania kwadratowego będziemy potrzebować, pamiętasz czego? Pierwiastka z delty. Pierwiastek z delty to pierwiastek z trzydziestu sześciu, a to wynosi sześć.
Więc przechodzimy do wyliczania rozwiązań naszego równania. X jeden liczymy ze wzoru minus b odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, co daje nam mm, minus b, czyli liczba przeciwna do minus cztery, to jest cztery. Od tego odejmujemy pierwiastek z delty, czyli sześć. I to dzielimy przez dwa a, czyli przez dwa razy jeden, co daje nam dwa. I mamy cztery odjąć sześć to minus dwa, minus dwa podzielić przez dwa to minus jeden. I mamy pierwsze rozwiązanie. Zmażę sobie deltę, bo jest nam już niepotrzebna, a te współczynniki czy będą nam potrzebne? Będą. Więc mm, drugie rozwiązanie obliczę sobie tutaj. I wzór na drugie rozwiązanie jest bardzo podobny. Pamiętasz, czym się różni? Przed pierwiastkiem z delty zamiast minusa jest plus, czyli mamy minus b dodać pierwiastek z delty przez dwa a. I otrzymamy minus b, czyli minus minus cztery, co daje nam cztery, dodać pierwiastek z delty, czyli sześć podzielić przez dwa, cztery dodać sześć to dziesięć, dziesięć podzielić przez dwa to pięć. Zmażę to, co jest już niepotrzebne, czyli to, po to, żeby zapisać odpowiedź. To równanie, które mieliśmy na początku, ma dwa rozwiązania. Pierwszym jest liczba minus jeden, a drugim jest liczba pięć. Oj. I dla mm, treningu obliczeniowego też zalecam sprawdzić, czy te dwie liczby rzeczywiście są rozwiązaniem tego równania, a żeby to zrobić, wystarczy w miejsce x wstawić liczbę minus jeden i sprawdzić, czy lewa strona będzie taka sama jak prawa i to samo należy zrobić z liczbą pięć. I to jest Twoje zadanie domowe. A teraz zapraszam do podsumowania. Przyszedł czas na podsumowanie. W tej lekcji uczyliśmy się, jak rozwiązywać równania kwadratowe ax kwadrat dodać bx dodać c równa się zero, dla których wszystkie współczynniki a, b i c przyjmują wartości różne od zera. I aby określić, ile rozwiązań ma takie równanie kwadratowe, najpierw liczymy deltę ze wzoru b kwadrat odjąć cztery a c. Gdy delta jest większa od zera, to takie równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania. Gdy delta jest równa zeru, to takie równanie ma jedno rozwiązanie, a gdy delta jest mniejsza od zera, to takie równanie nie ma rozwiązań.
I gdy delta jest większa od zera, to mamy dwa rozwiązania, które liczymy ze wzoru. Minus pierwsze rozwiązanie minus b odjąć pierwiastek z delty przez dwa a, a drugie minus b dodać pierwiastek z delty przez dwa a. Gdy delta wynosi zero, to mamy jedno podwójne rozwiązanie, które liczymy ze wzoru minus b podzielić przez dwa a. I yy, generalnie tych wzorów nie trzeba się uczyć na pamięć. A dlaczego? Ponieważ one występują w tablicach maturalnych, a tablice maturalne to yy, taka legalna ściąga na maturze i te wszystkie wzory, które pokazywałem w tej lekcji, właśnie tam się znajdują.